Dam Ci przykład, jak zarobić na nieruchomościach totalnie bez kasy. Znajdujesz sobie temat, który jest zadłużony w spółdzielni. Mieszkanie. Ustalasz ceny zakupu ze sprzedającym, załóżmy na kwotę czterysta tysięcy złotych. Długi do spółdzielni siedemdziesiąt tysięcy złotych. W tej cenie zamykają się wszystkie koszty transakcji. Czyli od tego odejmujesz kwotę siedemdziesiąt tysięcy złotych, która idzie do spółdzielni, do właściciela idzie kwota trzysta trzydzieści tysięcy. I teraz patrz, ustalasz termin umowy przedwstępnej na miesiąc. Zobowiązujesz się, że w ciągu miesiąca kupisz to mieszkanie od właściciela. Nie wpłacasz nic na umowę przedwstępną, bo naprawiasz sytuację finansową klienta. I teraz masz miesiąc na to, żeby znaleźć klienta. Załóżmy na kwotę czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Negocjujesz ze spółdzielnią warunki spłaty, że dostaną w ciągu miesiąca pieniądze, ale nie siedemdziesiąt, tylko pięćdziesiąt tysięcy złotych. Czyli tutaj jesteś dwadzieścia tysięcy na plusie. W momencie, kiedy uda Ci się znaleźć klienta za czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych, w jednym dniu przenosisz własność nieruchomości na siebie. Możesz mi wierzyć, że w takich sytuacjach klient się zgodzi na to. A na drugi dzień przenosisz własność na klienta docelowego. Z pieniędzy klienta spłacasz spółdzielnię, wypłacasz pieniądze klientowi i kwota pomniejszona o P C C trafia do Twojego portfela. Czyli będzie to około sześćdziesięciu.